Marketingowcy marek premium go nienawidzą. Nikt o nim nie słyszał, ale od teraz jest jedyny w swoim rodzaju. Wystarczył jeden prosty trik. Zobacz jak. <laughs> Tak mógłby wyglądać clickbait prowadzący do samochodu, który stoi za mną. Cześć w ogóle, po letniej przerwie wracam do zimy w Portugalii. Już druga zima w Portugalii. Zaczynamy akcentem motoryzacyjnym, bo w moim garażu pojawił się taki oto samochód i o nim chciałbym Wam opowiedzieć. Mój dobry kolega Mateusz powiedział, że natychmiast mam sprzedać to szkaradztwo, bo usuń mnie ze znajomych, ale mimo wszystko postanowiłem Wam ten samochód przedstawić. Ja go w ogóle nie planowałem kupować, ale trafiła się super okazja i stwierdziliśmy, że w sumie to pasuje do naszej układanki, więc jest. Niestety na początku mieliśmy z nim mnóstwo problemów i dopiero po ich załatwieniu tak naprawdę przestałem <laughs> żałować tego nieplanowanego zakupu, ale po kolei. Ja go nazywam lodówką z bardzo prostego powodu, popatrzcie, jak on wygląda, ale też jaką ma nazwę N V dwieście, no, pff, mogłoby się świetnie prezentować na etykietce dowolnego sprzętu A G D. Dlaczego? No bo nikt nie chciał wymyśleć bardziej takiej kwiecistej nazwy dla samochodu, który trzynaście lat temu przyszedł na świat jako zwykły dostawczak. N V dwieście mu powinno było wystarczyć. E, właściwie to miał być niezwykły dostawczak. Dlaczego? Bo to auto, jak na dostawczaka, jest bardzo małe, ale przede wszystkim jest bardzo wąskie. Akurat od złej strony stanąłem, ale zaraz to pokażę w przybitce. Więc marketingowcy na swój sposób byli zadowoleni, przedstawili to jako wielką zaletę w mieście. Księgowi natomiast też byli bardzo zadowoleni, <laughs> bo samochód zbudowano na platformie pochodnej Clio trójki, więc było taniej. No tak czy inaczej, wymiary paki w tym samochodzie i ponad siedemset pięćdziesiąt kilogramów ładowności sprawiały, że przewożenie takich niewielkich ładunków w ciasnym mieście naprawdę było ok. I na tym jego niezwykłość tak naprawdę się kończyła, co nie zmienia faktu, że rok po debiucie został dostawczym autem roku. A kolejny rok później pojawiły się odmiany kombi, czyli taki dostawczak z fotelami, i Evalia, czyli bardziej ucywilizowane auto pięciu- lub siedmioosobowe. I tu docieramy prawie że do auta, które stoi obok mnie. Prawie, bo z ówczesnej Evalii trzeba było jeszcze wywalić silnik spalinowy, bo to jest tak jak lodówka, elektryk.
W pewnym momencie Japończycy stwierdzili, no skoro mamy już elektrycznego Leafa, płyta podłogowa jest trochę podobna, więc zróbmy z dostawczaka elektryka. Przy okazji dodali do nazwy literkę E. Delikatnie przeprojektowali nadwozie, zmienili tutaj, jak, jak widzicie, pas przedni, lampy, usunęli wloty powietrza niepotrzebne ze zderzaka, zmienili klosze tylnych lamp na taki Lexus look. No i w dwa tysiące czternastym roku na rynek trafił właśnie E N V dwieście jako dostawczak, ale też jako osobówka. Tak, osiem lat temu na rynku istniał dostawczak elektryczny, o którym na pewno nie <laughs> słyszałeś z bardzo prostego powodu, bo na początku samochód miał baterię o pojemności dwudziestu czterech kilowatogodzin z realnym zasięgiem stu, tam nie wiem, dwudziestu kilometrów, nikogo nie interesował. Ale w pewnym momencie bateria została powiększona do czterdziestu kilowatogodzin i w tym momencie Japończycy wreszcie zrobili to, do czego dążyli od tych kilku lat. Zrobili naprawdę niezwykłego dostawczaka, bo małego, zwinnego to już było, ale też elektrycznego i z sensownym zasięgiem i sporymi możliwościami adaptacji, co widać na tym obrazku. Niezły kaszalot, co? <laughs> Takich dostosowanych do kurierki kaszalotów InPost zamówił w zeszłym roku prawie dwieście sześćdziesiąt sztuk. Co dowodzi, że Japończykom no, udało się biznesowo. Zrobili auto bez konkurencji w segmencie brzydkich, wąskich kaszalotów na prąd. Słuchajcie, w tym miejscu miało być zwykłe przypomnienie o Mubi. Zwykłe, no bo ja w sumie o Mubi mówię już od prawie trzech lat, ale dosłownie no dobę przed emisją tego filmu podmieniam ten fragment na inny, a to dlatego, że pojawiła się taka nowość jak Mubi Plus, czyli usługa, która sprawia, że jeśli masz kolizję nie ze swojej winy, to Mubi daje Ci, uwaga, lawetę, warsztat, naprawę w tym warsztacie priorytetową w bardzo krótkim czasie, do tego auto zastępcze bez haczyków i na cały czas naprawy, no i na końcu oczywiście załatwienie wszystkich formalności i jeszcze zwrot czystego, umytego auta. E, a to wszystko w cenie, uwaga, czterdzieści dziewięć złotych za rok, z tym, że na ten moment jest promocja i wszystko to dają w Mubi za darmo. Dostajemy po prostu takiego konsjerża, który przejmuje nasz samochód i załatwia wszystko, a my tylko jeździmy autem zastępczym i czekamy, aż auto będzie gotowe. I to wszystko, tak jak mówię, w tej chwili jest promocyjnie za darmo. I ważna uwaga, to nie jest oferta dla klientów Mubi. Nie, nie trzeba kupować polisy Mubi. Wystarczy przyjść, wypełnić formularz, powiedzieć, że tak, jesteśmy zainteresowani, zapłacić zero złotych i dostać ten pakiet na rok. I to działa nieograniczoną liczbę razy w ciągu roku, więc gdyby się okazało, że będziesz miał więcej różnych przygód na drodze, za każdym razem zadziała to tak samo. Serdecznie zapraszam, sprawdźcie, bo czegoś takiego na polskim rynku jeszcze nie było. E, powinienem właściwie dodać, że brzydkich, wąskich i Powolnych kaszalotów na prąd, dlatego że ten silnik ma zaledwie sto dziewięć koni i dwieście pięćdziesiąt cztery niutonometry, to akurat jest całkiem niezły wynik, ale i tak do setki rozpędza się aż czternaście sekund, więc nie będziemy przedłużać tego pobytu przed maską. Wrócę do osiągów jeszcze podczas wrażeń z jazdy, a teraz przejdźmy do testu dwumetrowca. Adaptacja samochodu dostawczego na osobówkę na pewno ma swoje plusy. Wszyscy mamy dużo miejsca nad głową i w pierwszym, w drugim, i w trzecim nawet rzędzie. Wygodnie się wsiada do drugiego i trzeciego rzędu dzięki przesuwnym drzwiom bocznym. No i do wielkiego bagażnika mamy całkiem niezły dostęp, wielkie drzwi się unoszą, wszystko mamy przed sobą. Zresztą nawet w wersji siedmioosobowej ten bagażnik nie jest taki mały. Ale są też minusy, na przykład fotel kierowcy nie jest regulowany na wysokość. Ale to akurat nie jest wielki problem. Ja co prawda wsiadłem do tego auta i wsiadłem i mówię, o proszę, nie muszę w ogóle nic regulować na wysokość, bo do, do, do podsufitki to mam jeszcze daleko. Siedzę i widzę dokładnie przez środek przedniej szyby, więc ja nie muszę nic regulować, ale na wszelki... O, a tu nie ma regulacji. Natomiast innej regulacji mi tak naprawdę bardziej brakuje. Regulacji wzdłużnej kierownicy, dlatego że tego nie ma. Można oczywiście wyregulować góra-dół. Ja ustawiam maksymalnie na górę i to jest ok. Z tym, że tutaj na konsoli po prawej stronie jest tak ukształtowany plastik, że ja już bliżej do tej kierownicy podjechać nie mogę. Po prostu moje prawe kolano już tu jest. Więc niestety, ale test Rolexowy jest oblany, dlatego że no brakuje mi tych kilku centymetrów bliżej tej kierownicy. O dziwo, z tyłu nie jest najgorzej, bo po podniesieniu tego stolika plastikowego z miejscem na kubeczek, proszę bardzo, niby dostawczak, a takie luksusy rodzinne, um, okazuje się, że miejsca na nogi mam, no można by powiedzieć, że na wcisk, bo już kolana utopiłem w fotelu, ale to jest akurat miękka część, nie ma tam żadnych drutów, które by mnie uwierały. Siedzę bardzo wysoko, popatrzcie, nad głową mam wciąż tyle przestrzeni. Oczywiście pamiętajmy, tak, to był kiedyś samochód dostawczy, więc cieszyć się trzeba na przykład ze światełka nad głową, ale już na pewno zapomnieć o możliwości regulacji tych foteli, nie można ich przesuwać przód, tył. Oczywiście można je po prostu wyjąć, tak? Albo unieść w pozycji pionowej, żeby przewieźć tym samochodem więcej. Jestem na miejscu już w rzędzie trzecim, kolana już są bardziej przy brodzie. Natomiast nad głową wciąż te same sześć palców, więc jest naprawdę dobrze. I mam nadzieję, że pies mi teraz nie przewróci statywu. O wnętrzu nie ma co za dużo opowiadać, dlatego że tak jak powiedziałem, jest to troszkę Taki uszlachetniony, ale jednak dostawczak, więc jakby nie ma co się spodziewać żadnych miękkich plastików, ani na górze, ani na dole. No cud, że delikatnie ugina się pod palcem kierownica, oczywiście plastikowa. Takim krokiem w kierunku tego prywatnego użytkownika, który zdecyduje się na zakup takiego samochodu, jest to, że no tu i ówdzie widać jakieś tam ozdobne e, paski, kreski i inne, nie wiem, plastikowe, niby chromowane elementy. Rozczarowuje na pewno pod względem schowków. Tu tutaj jest taki, taki schowek na papiery. Tutaj w ogóle nie ma miejsca. W drzwiach w ogóle nie ma miejsca, a to wynika też z wąskości, właściwie braku szerokości tego samochodu. Rzeczy, które, które mamy do przechowania, musimy po prostu rzucić tutaj między fotelami. To jest taka tacka, która powiedzmy, że coś tam mieści. No i jest taki, taki podłokietnik, który po otwarciu może tak pozostać w takiej pozycji i, i też być takim tymczasowym przechowalnikiem różnych drobiazgów. Pod tym względem jest naprawdę słabo. No są jeszcze oczywiście dwa miejsca na kubeczki, przynajmniej tyle. Nad głową nie ma nic, żadnych schowków. No, widziały gały, co brały. Samochód kupiłem, można powiedzieć, że prawie nowy. On miał na liczniku zaledwie pięćset, słownie pięćset kilometrów. Samochód ten został kupiony przez jakąś firmę pod koniec dziewiętnastego roku, potem był lockdown, firma się rozsypała, trwały troszkę formalności i w pewnym momencie ten samochód trafił wreszcie na, na, na rynek z powrotem i to w cenie o jakieś dziesięć tysięcy euro niższej niż tak naprawdę mógłby kosztować jako auto nowe, no bo faktycznie był samochodem fabrycznie nowym. Ja nawet dla jaj i dwóch rurek nie zdjąłem w bagażniku fabrycznego opakowania, żeby sobie przypominać, że właściwie to jeżdżę nówką. To jest coś, co można, myślę, nazwać super okazją. Natomiast miało ono w sobie dwa ryzyka. Skoro stał przez dwa lata, to jeśli został odstawiony z rozładowaną baterią, to przez dwa lata ono mogło się mocno zdegradować, jeśli by zeszła do zera na przykład. I to sprawdziłem, oni powiedzieli, że nie, że wszystko jest w porządku. I nie kłamali, bo rzeczywiście jeśli chodzi o baterię, to ona jest przez samochód rozpoznawana jako w stu procentach sprawna i widać to też po zasięgu, o którym jeszcze powiem. A drugie ryzyko było takie, że no niestety, ale też nikt nie robił mu przeglądu. Sprawdziłem to też, parę telefonów, uznałem, że ryzyko jest minimalne. No i nie spodziewałem się, że w zasadzie <laughs> to parę dni po zakupie będę musiał to sprawdzić w praktyce, bo przywieźli nam go na lawecie, wstaję rano, samochód Dead. Nie żyje, nie włącza się. No, szybko okazało się, że przez dwa lata, co prawda, główny trakcyjny akumulator e, nadal ma sto procent sprawności, ale jednak dwunastowoltowy akumulator zdechł. Więc e, wymiana akumulatora szybka e, i po wymianie wyjeżdżamy na trasę e, i przy mniej więcej siedemdziesięciu na godzinę w samochodzie zaczyna się naprawdę robić głośno. No i tak, troszkę bardziej w prawo, ciszej, troszkę w lewo, głośniej, lewe przednie koło, łożysko. Pojechałem do, do serwisu, uznali gwarancję. No więc przy okazji dorzuciłem prawe drzwi, które <laughs> faktycznie fizycznie się otwierały i zamykały, natomiast te, te przesuwne, natomiast komputer uznawał je za prawie zawsze zamknięte, otwarte, przepraszam, i to wszystko zostało na szczęście naprawione na gwarancji. Więc stwierdziłem już, no po to człowiek kupuje prawie nowe auto, żeby powiedzieć, uff, przez parę lat mam święty spokój. A tu nawet tygodnia nie miałem bez e, przygód. Ale żeby nie było, że ja kupowałem po prostu okazję, cenę i nic innego mi nie przyświecało. Tu w tym samochodzie mi zależało na tej jego tylnej części, na jego bagażniku, bo Kia e-Niro jednak jest samochodem, który no jest rodzinnym autem z oczywiście dużym bagażnikiem. Kiedy mówimy o wycieczce, no nie wiem, do marketu, ale jednak jak już przyjdzie załadować coś naprawdę dużego, jakieś pudło, jakiś mebelek, jakieś coś, no to auto daje zupełnie inny komfort przewożenia, ale też bez większego bólu pozwala wrzucić jakieś rzeczy takie, nazwijmy to, brudzące albo śmiecące. Więc tutaj Kia została, że tak powiem, zaoszczędzona, a ten samochód robi to, do czego został stworzony. No i przede wszystkim robi to nadal na prądzie. I jakby pojawienie się dwóch samochodów na prąd dało bardzo fajny efekt synergii. Otóż to nie jest tak jak z każdymi innymi dwoma samochodami. Mamy dwa auta w rodzinie, jedno jeździ, drugie stoi. Tu nie, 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 nie. Jedno jeździ, drugie się ładuje. Tamto jeździ, to się ładuje. I tak w kółko. Cały czas mam wszystko naładowane, nie tracę ani trochę energii, która mi przychodzi po prostu od słońca. A skoro już mówię o ładowaniu, teraz opowiem Wam o problemach z ładowaniem w tym samochodzie i od razu powiem, ja nie narzekam. Opowiadam, jak było, żebyście wiedzieli, w co się pakujecie, jeśli zdecydujecie się na zakup właśnie tego samochodu. Otóż samochód przychodzi z ładowarką tego typu, ona ma tylko osiem amperów, więc no tutaj Kia zdecydowanie wygrywa, dlatego że oferuje przycisk, gdzie tam można wybrać osiem, dziesięć lub dwanaście, to już jest różnica. Tutaj osiem amperów, no cóż, no jak przyjedziemy wieczorem do domu, włączamy na ośmiu amperach od dwudziestu procent do rana, przy dłuższym śniadaniu może dobije do osiemdziesięciu, jeszcze raczej nie do stu. I to jest problem, ale nie taki duży. Natomiast problem się <laughs> pojawia wtedy, kiedy nie ładujemy pod domem, tylko korzystamy ze słońca. No wiadomo, w lecie może by to się sprawdziło, nie wiem, ale ja jestem w zimie w Portugalii, zima w Portugalii, jak w każdym innym kraju, sprawia niestety, że dzień jest krótszy. I więc jak mamy na przykład osiem godzin w miarę ostrego słońca, a pewnie w grudniu, <laughs> pod koniec grudnia będzie tego sześć godzin, No to wtedy jak jest energia z nieba, to trzeba korzystać. Nie można, prawda, tego, tego strumienia łykać przez taką słomkę. Musimy mieć mocniejszą ładowarkę. A drugi problem jest taki, że ten samochód nie ma aplikacji. I znowu Kia wygrywa, Kia ma aplikację, można sterować zdalnie włączaniem, wyłączaniem i tak dalej. Więc potrzebowałem ładowarki, która by była podłączona do internetu, aby sterować procesem ładowania. Po co? Po to, żeby móc zostawić go na przykład wieczorem włączonego. Wiadomo, timer tutaj będzie wszystkim sterował, on ma, jest wyposażony w timer, tam o dziesiątej rano on się załączy, zacznie się ładować. Tyle, że ja nie wiem, czy o dziesiątej rano będzie słońce, bo może padać, może, może mogą być czarne chmury, będzie prawie że noc i żadnego prądu nie będzie. I on się włączy i mi rozwali baterię, prawda, która jest dołączona tam do fotowoltaiki, no bo wiadomo, pojemność baterii nijak się ma do pojemności baterii w samochodzie. I ostatni problem, który na dłuższą metę będzie duży, jest taki, i znowu Kia wygrywa, bo w Kii można ustawić, proces ładowania trwa do, powiedzmy, że sześćdziesięciu procent przy ładowaniu A C. W ten sposób oszczędzamy baterię. Ten ładuje się ślepo do stu procent i stop. Nie ma możliwości ograniczenia tego odgórnie, więc nie pozostaje nic innego, że znowu muszę ręcznie tym sterować. Jak się ręcznie steruje? No po prostu potrzebuję znowu aplikacji, która sprawi, że będę mógł tak obliczyć na oko. Odłączamy się, jak dobijemy mniej więcej do osiemdziesięciu paru procent, bo nie chcemy dobijać do stu. I te wszystkie problemy zostały rozwiązane, a teraz pokażę Wam dokładnie, jakim sprzętem. I teraz jak w praktyce wygląda proces ładowania, proszę bardzo, tu widzimy dziesięć diod, one oznaczają, że mamy w tej chwili wybrane dziesięć amperów prądu ładowania. Możemy to oczywiście zmieniać, tutaj dobić aż do trzydziestu dwóch, ale teraz Wam pokażę to, to akurat to przypadkiem nacisnąłem, ale okej. To są takie dwa tryby dodatkowe, tryb Eco, który wykorzystuje tylko nadwyżki, no ale żeby ładowarka wiedziała, że są nadwyżki, to musi się połączyć z inwerterem Froniusa, ja mam akurat inwerter zupełnie innej firmy. To jest tryb takiego planowania trasy, troszkę bardziej skomplikowany. Ustawiam na dziesięć amperów i idę po prostu fizycznie włączyć. I włączamy i lecimy z ładowaniem. Teraz pokażę, jak to wygląda w aplikacji. Na ładowarce to wygląda tak, jest jakaś wesoła animacja, która tam sobie pokazuje, że sprzęt generalnie działa, a tak to wygląda na telefonie. Informuje nas o mocy ładowania, o czasie ładowania, możliwość zatrzymania. Można wybrać dodatkowe tryby, o których właśnie wspominałem. Prąd, wszystko, status, zasięgi i inne różne opcje, które tutaj również można e, zobaczyć. Więc problemy rozwiązane. Ja jestem już zadowolony, a skoro jestem zadowolony, to zgodnie z obietnicą, co tam, co tam masz kar, czekaj, muszę dokończyć część, że tak powiem, z podziękowaniami, wiesz? A więc obiecałem, że jak mi się podoba, to podziękuję, dziękuję firmie BayWa R E, która udostępniła mi do testów ładowarkę Fronius Wattpilot. Linki znajdziecie w opisie do tego filmu, ale tak naprawdę jest to bardzo dobry przykład tego, że da się na rynku znaleźć urządzenia, które doprowadzą sprzęty nawet starej daty, tak, bo można by powiedzieć, że to już jest taki trochę archeo, do poziomu znacznie nowocześniejszych samochodów, jeśli chodzi o wygodę i możliwości ładowania, jeśli się po prostu do, dobierze do nich odpowiedni sprzęt. I ten sprzęt akurat w tym przypadku był dla mnie e, odpowiedni. To tyle na temat ładowania, wracamy do wrażeń z jazdy. W tym fragmenciku nie wspomniałem o tempie rozładowania, może to jest dobra, dobra okazja. Otóż samochód zużywa osiemnaście kilowatogodzin na sto kilometrów. W praktyce oznacza to, że mamy zasięgu jakieś dwieście pięćdziesiąt kilometrów, jeśli będziemy się męczyć w trybie eko, ale nie polecam, więc jakieś dwieście dwadzieścia kilometrów powiedzmy w trybie normalnym. Brakuje mi na pewno tego, co jest w, w Kii, czyli stopniowania rekuperacji. Tutaj niestety tego nie ma. Znaczy może być rekuperacja, jeśli przełączymy w tryb brake na skrzyni biegów, wtedy on zwalnia rzeczywiście i odzyskuje energię. Tu w pierwszej kolejności należy pamiętać o tym, jakie jest pochodzenie tego samochodu. To jest auto dostawcze. Ma prościutkie, niezniszczalne, pancerne zawieszenie z tyłu, które e, służyć ma temu, żeby samochód dojechał, nawet jeśli załadujesz, wrzucisz do niego paletę albo i dwie palety i e, to oznacza zero komfortu. E, Zaraz skręcę w taką drogę, która e, pokaże, to będzie bardzo ciężko mówić i bardzo ciężko cokolwiek usłyszeć, dlatego że on po prostu podskakuje na nierównościach. Akustycznie również ten samochód leży, no to będzie słychać zaraz na, na kiepskiej drodze, ale nawet gdybyśmy tutaj rozpędzili się do, no nie wiem, do, do dziewięćdziesięciu, to już bym musiał naprawdę podnieść głos. Nie zdarzy mi się to za często, bo to na autostradach w ogóle nie jeżdżę i jakby takich efektów nie ma, ale raz czy dwa odczułem, że również podatność na boczne uderzenie wiatru jest tutaj dosyć, dosyć duża. A co do autostrad, no cóż, przy tej mocy sto dziewięć koni, no nie ma co na te autostrady się zapuszczać, sto dwadzieścia parę kilometrów na godzinę to jest maksymalna jego prędkość według producenta. W praktyce myślę, że na G P S-ie dokładnie tyle samo wyjdzie, ale żeby nie było tak, że tylko narzekam, tak? Teraz pod akompaniament tych wszystkich hałasów wynikających z asfaltowej, jak najbardziej fajnej drogi, ale mimo wszystko już takiej mniej gładkiej, opowiem o tym, dlaczego ten samochód jest ok. On nie został stworzony jako samochód taki totalnie uniwersalny. On został sprofilowany pod jedną swoją e, najważniejszą misję, tak? On ma być e, e, praktyczny, on ma być elektryczny i on ma być taki, że przywiezie rzeczy duże, albo brudne, albo Duży i brudny. I to robi bardzo dobrze. Droga N V dwieście od dostawczaka niezwykłego w założeniach do dostawczaka naprawdę niezwykłego trwała kilka lat. I okazało się na końcu, że wystarczyło dodać do niego literkę E. I wtedy zaskoczyło i w biznesie, i w tej mojej układance tutaj na tej farmie ten samochód naprawdę, jak się okazało, bardzo się przydaje. Więc można powiedzieć, że napisał on swoją część historii motoryzacji, dlatego że był naprawdę pierwszym globalnie dostępnym dostawczakiem na prąd. Więc historię napisał, ale ta, też sam jest teraz historią, dlatego że od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, od zeszłego roku już nie jest produkowany. Więc jak na taki okaz cenny, powinienem być może go troszkę lepiej traktować. Ale niestety farma ma swoje wymagania. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z farmy podczas mojej zimy w Portugalii. Cześć!